Aha, dobra, to nie, to nie można.
Uważaj, jedynka!
Poczekamy na dziewięćdziesiąt.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Tutaj mamy pięć, tak?
Czekaj ramionami, patrzę ciebie, czekaj ramionami, na strzemie, na strzemie, na strzemie, na strzemie.
Tak.
Wysoko ramionka, nisko łapka, nisko łapka, nisko łapka, nisko łapka, tak jest, nie kładź się na szyję. Nóżka, nóżka, o. Na strzemie, na strzemie, na strzemie, na strzemie. Nisko rączki.
To wstępie ją trochę bo
Noga galop, tak. Czekaj, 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 nisko ręce, nisko ręce. Uważaj, dziewiątka. Nie patrz w dół, patrzę ciebie, na, na strzemie i czekaj, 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 na strzemionka, super. Czekaj, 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 łydka przy boku.
A ja zobaczycie, co z wami zrobię.
Nisko łapki, nisko łapki, nisko łapki. Raz, dwa, trzy. I jedna.